Dzień siódmy. Święta Maryjo. Święty Józef po Bogu najbardziej ukochał Maryję, swoją małżonkę. Całe życie poświęcił, aby ją ochraniać i opiekować się Jezusem. Wspólnie z nią podjął się wychowania małego Jezusa. Najpiękniejsze słowa, jakie mógł usłyszeć od anioła, to te: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki. Jezus jest błogosławionym, który przynosi błogosławieństwo. Wpatrując się w obraz naszej Matki, która oczekuje błogosławionego, być może zdołamy trochę zrozumieć tę obfitość. Mówienie dobrze, błogosławienie i zrozumiemy pojęcie daru. Dar Boga, który zostaje nam ukazany w obfitości Jego Syna, w Jego naturze, w obfitości Jego Matki, w łasce. Dar Boga, który zostaje ukazany jako błogosławieństwo. Błogosławionym z natury oraz błogosławionej z łaski, powiedział papież. To jest podarunek, który Bóg nam przekazuje i który chce zawsze podkreślać, pragnie budzić nieustannie w całym swoim objawieniu. Błogosławiona jesteś między niewiastami, ponieważ przyniosłaś nam błogosławionego. Ja jestem Matką Boga, ponieważ On żyje. On jest tym, który daje życie, błogosławiony. Papież w homilii wygłoszonej podczas mszy z okazji święta Matki Bożej z Guadalupe, patronki Ameryki. Pamiętam, jak kiedyś w pewnym sanktuarium, wspomniał papież Franciszek, byłem w konfesjonale, przed którym stała długa kolejka. Był tam też pewien chłopiec, bardzo nowoczesny, miał kolczyki, tatuaże, wszystkie te rzeczy. I przyszedł mi opowiedzieć, co mu się przydarzyło. Był to wielki problem, trudny. I powiedział mi, opowiedziałem to wszystko mojej mamie, a moja mama mi powiedziała, idź do Matki Bożej, a ona ci powie, co masz robić. Oto kobieta posiadająca dar rady. Nie wiedziała, jak poradzić sobie z problemem syna, lecz wskazała mu właściwą drogę. Idź do Matki Bożej, a ona ci powie. To jest dar rady. Ta skromna, prosta kobieta dała swojemu synowi najbardziej prawdziwą radę. Faktycznie ten chłopiec powiedział mi, popatrzyłem na Matkę Bożą i poczułem, że muszę zrobić to, to i to. Ja nie musiałem nic mówić. Wszystko już zostało powiedziane przez jego mamę i przez samego chłopca.
To jest dar rady. Wy, mamy, macie ten dar. Poproście o niego dla waszych dzieci. Dar doradzania dzieciom jest darem Boga. Papież Franciszek, mama, Matka Boża i chłopiec. Audiencja generalna siódmego maja dwa tysiące czternastego roku. Błogosławiona jesteś między niewiastami, ponieważ przyniosłaś nam błogosławionego. Przypomnij dziś sobie spotkanie Maryi z Elżbietą i zatrzymaj się na słowa: błogosławiona jesteś między niewiastami. I powtórz trzy razy dopowiadając, ponieważ przyniosłaś nam błogosławieństwo. Poproś przez świętego Józefa i Matkę Najświętszą o dar umiejętnego doradzania dzieciom, o dar umiejętnego prowadzenia dialogu z dziećmi, po to, aby przekazać im fundamentalne wartości, na których w przyszłości oprą swoje życie. Jeżeli masz dość dorosłe dzieci, żeby mogły zrozumieć, zaprowadź je do kościoła parafialnego, przed obraz albo figurę Matki Bożej i opowiedz dziecku historię o Maryi, błogosławionej, bo przyniosła nam błogosławieństwo.
Powitajmy świętego Józefa. Witaj, opiekunie Odkupiciela i oblubieńcze Maryi Dziewicy. Tobie Bóg powierzył swojego Syna, Tobie zaufała Maryja. Z Tobą Chrystus stał się człowiekiem. O święty Józefie, okaż się Ojcem także i nam i prowadź nas na drodze życia. Wyjednaj nam łaskę, miłosierdzie i odwagę i broń nas od wszelkiego zła. Amen.